Górę, subskrypcję na kanale, a my lecimy z nuteczką. Moje kolce mogą zmienić cały showdown, choć muszę uważać na Leona. Mój ult sprawi, że w trzy sekundy nie żyjesz. Więc pamiętaj, żeby na blisko do mnie nie podchodzić, bo mogę wszystko zrobić, co jest niemożliwe, niemożliwe. Uważaj na mnie, bo ukuję, o. Mówię ci, uciekaj, bo wrócisz do lobby, lobby. Patrzę, obok stoi wredny ośmiobitowiec. Ja mu mówię, zabiję cię, he he he. Uważaj na mnie, bo ukuję, o. Mówię ci, uciekaj, bo wrócisz do lobby, lobby. Wpadajcie na kanał Karmelkowego Pro. Link będzie w opisie. To y, pięć łapek w górę, kolejny rap. Cześć.